Azog Plugawy, uważany za najpotężniejszego orka, jaki chodził po ziemiach Śródziemia. Ja jestem Wojtek. Dzisiaj opowiem wam o przywódcy orków z Dol Guldury. Azog, znany również pod pseudonimem Azog Plugawy, był orkiem z Gór Mglistych. Urodził się w dwa tysiące siedemset trzydziestym czwartym roku drugiej ery wewnątrz kopalni Morii. Z racji pochodzenia z wysokiego rodu niemal od razu zyskał stanowisko dowódcze w szeregach orków. Zasłynął z niesłychanej brutalności, z jaką traktował wrogów. Przywódca orków zginął z ręki Thorina Dębowej Tarczy w dwa tysiące dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a sam zabójca poległ od odniesionych w tej walce obrażeń. Azog żył bardzo długo jak na orka, więc snuły się podejrzenia, iż pan ciemności Sauron lub jego sługa czarnoksiężnik z Angmaru dali mu moc długowieczności podobny do elfów. Sam Plugawy miał też syna, również długożywego, który zmarł w dwa tysiące dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, mniej więcej w tym samym czasie co jego ojciec. Jego data urodzenia wciąż jest nieznana, lecz podejrzewa się, że były to czasy około dwa tysiące osiemsetnego roku. Plugawy posługiwał się buzdyganem, głazem na łańcuchu oraz szablą, a jego syn miał jedną broń, którą była maczuga. Obaj byli przywódcami wielkich armii orków, umieli świetnie walczyć, więc ich zgładzenie zajęło bardzo długo czasu. Podsumowując, Azog był bardzo potężnym orkiem, którego zgładzenie krasnoludom zajęło długo oraz miał syna równie potężnego. Dzięki za oglądanie tego materiału. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonek, żebym mógł się rozwijać. Ode mnie to wszystko, trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!